Istotą śmierci jest zrozumienie, czym ona jest i co decyduje, dokąd dusza pójdzie. Jeśli dusza posiada znamiona wykroczenia lub grzechu, które są odciśnięte na duszy, jako zapis sumy wyborów dokonanych w życiu. Kiedy w czasie wznoszenia się duszy widoczne są ślady jej wykroczeń lub grzechów, zostaje ona odrzucona na ziemię, uniemożliwiając powrót duszy do Stwórcy. Księga Sekretów, podstawowe instrukcje przed opuszczeniem ziemi, Podróż śmierci, dostarcza wiedzy na temat tego, co poprzedza śmierć, co dzieje się w momencie śmierci oraz co daną osoba może lub nie może posiadać, lub nie może posiadać, jeśli jej dusza opuści ziemię. Księga Tajemnic przedstawia biblijne rozwiązanie, które przygotowuje każdego na każdą ewentualność lub okoliczność. Zawiera wskazówki, jak żyć w teraźniejszości, bo nawet jeśli odejdziesz w mgnieniu oka, będziesz żył wiecznie. Należy wiedzieć, że podróż nie musi się zaczynać bez znajomości przejścia lub konsekwencji słowa pisanego, które zachęca wszystkich do osiągnięcia zwycięstwa nad śmiercią poprzez usunięcie jej żądła. Usunięcie żądła śmierci uniemożliwia jej zabranie twojej duszy i pozwala jej powrócić do Stwórcy, gdy opuszczasz ziemię. Jeśli śmierć zabierze twoją duszę, uniemożliwi jej to powrót do Stwórcy. Nie wiadomo, że jeśli śmierć zabiera duszę, usuwa głowę z ciała duchowego. To są konsekwencje nieusunięcia żądła śmierci. Jest to wieczna kara, gdyż śmierć odcięła głowę i umieściła ją w płaszczu. Ciało duchowe pozostaje i nie może umrzeć, powstaje z martwych bez głowy i błąka się po ziemi aż do jej zniszczenia. Dla porównania, ta kamienna płaskorzeźba przedstawia olbrzyma z workiem pełnym schwytanych ludzi, łatwo więc sobie wyobrazić, jaki strach musi panować w worku wielkości domu, wypełnionym wymachującymi i wrzeszczącymi ludźmi. Zasubskrybuj ten kanał, aby otrzymywać powiadomienia, polub go lub skomentuj, ponieważ będzie to dla Ciebie korzystne, gdy zdecydujesz się nauczyć podstawowe instrukcje przed opuszczeniem ziemi. Bądź wojownikiem, pokonaj śmierć i nie pozwól, aby zdobyła Twoją duszę. Link Q R do playlisty World of the Damned Series. Pytania? Info małpa partnership america kropka org.